Cześć, tutaj V T, witam was w nowym odcinku na moim kanale i dzisiaj porozmawiamy sobie troszkę o trybie siedem na siedem, trybie, który od jakiegoś czasu jest forsowany przez Wargaming, wprowadzany do gry od czasu do czasu. Dodatkowo wiążą się z tym, z tym trybem różne wydarzenia typu bijatyka, czyli to, co było w ostatni weekend, lub na przykład wyścig streamerów, który miał miejsce kilka tygodni temu. Widać, że ten tryb jest trochę promowany. Nie wiem, czy to jest jakiś początek, początek promowania tego względem e-sportu albo przywrócenia jakichś rozgrywek bardziej zorganizowanych. Natomiast y, dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak w konfrontacji z takim trybem siedem na siedem, czyli takim dużo mniejszym randomem, można powiedzieć, o połowę mniejszym randomem, wypada taki czołg na przykład jak Ebola. Rozegrałem sobie osiem bitew w tym trybie, dosłownie osiem bitew. Zagraliśmy sobie ze skillem w sobotę. siedem z nich zagraliśmy na Eboli, jedną po prostu dla jaj na kołowcach. Ale skupimy się na tych Ebolach, ponieważ tutaj ta próba jest troszkę większa. O ile obiekt dwa siedem dziewięć early jest dość mocnym czołgiem, to nie uważam, że był on jakoś strasznie O P na randomach. Ma on swoje ograniczenia pewne, nie jest to zbyt szybka maszyna, nie jest to również maszyna, która ma dobre opuszczenie działa chociażby. Oczywiście, jeżeli znajdzie się w sprzyjającej okoliczności, w dobrych warunkach, czyli tak jak znajdzie sobie miejsce, gdzie stoi wyżej od przeciwnika albo gdzie może podnieść przód, no to staje się niezwykle mocnym czołgiem. Natomiast na randomach mamy jeszcze artylerię, która potrafi skutecznie wybić z głowy granie tym pojazdem, no i oczywiście poza tym czołgi strzelające z burzaków, ale generalnie wpływ takiego czołgu, czy nawet dwóch takich czołgów w plutonie na random, gdzie mamy piętnaście osób, przeciwko którymi wal-, przeciwko którym walczymy, jest zdecydowanie mniejszy niż w takim trybie rozwałki, czy bijatyki, czy jakbyśmy to nazwali po prostu tym siedem na siedem. Tutaj pluton dwóch eboli jest po prostu w stanie totalnie rozjechać drużynę przeciwnika, czego przykład mieliśmy w sobotę. Wszystkie bitwy wygraliśmy. Większość z nich to były bitwy, gdzie we dwóch zrobiliśmy najwięcej uszkodzeń w naszej drużynie, a nawet jeżeli nie zrobiliśmy najwięcej uszkodzeń, to przeważnie były to trzy pierwsze miejsca, czyli ktoś tam się wmieszał między nas albo, albo zdarzyło się tak, że był przed nami, ale generalnie po prostu dwa czołgi w takim plutonie, dwie ebole w takim plutonie miażdżyły. Wy widzicie tutaj w tym momencie w tle wycinki z tych bitew i sami możecie ocenić, czy osoby grające przeciwko nam miały jakiekolwiek szanse. Wydaje mi się, że nie, szczególnie biorąc pod uwagę to, że wiemy, jak użyć tej eboli i jak się ustawić, żeby, żeby po prostu było trudniej nas przebić, więc korzystaliśmy z tego, że mieliśmy wyższą pozycję, specjalnie zostawaliśmy na górkach, specjalnie podjeżdżaliśmy, żeby podnieść sobie ten przód i w ten sposób utrudnić przeciwnikom przebijanie naszych czołgów. Z jednej strony to są umiejętności oczywiście, bo trzeba wiedzieć, jak wykorzystać swój czołg. Z drugiej strony jednak no, wpuszczanie takich czołgów, wypuszczanie takich czołgów do trybu siedem na siedem, jeszcze bardzo często przeciwko graczom, którzy nie mają dziesiątek, to jest osobna sprawa. Wypuszczanie takich czołgów przeciwko siedmiu tylko przeciwnikom, no to jest naprawdę psucie tego trybu. Nie wiem, jaki jest cel Wargamingu generalnie długie, długofalowy na wprowadzenie tego siedem na siedem, jaki jest dalszy plan, natomiast w tym konkretnym, w tym konkretnym sposobie wprowadzenia czy matchmakingu, no to nie ma większego sensu. To jest trochę tak, jakbyśmy wzięli bitwy nawet rankingowe i wpuścili tam plutony. O ile tam jest piętnaście czołgów, ten pluton ma mniejszy wpływ generalnie na przebieg bitwy, no to niestety w siedem na siedem już tutaj, już tutaj jest większy problem. Nie wiem, jak wyglądałoby to Chieftainami. Myślę, że byłoby podobnie, jednak Chieftainy również są bardzo mocnymi czołgami. Natomiast Ebole totalnie popsuły według mnie tutaj, tutaj te bitwy. Nie chciałbym się znaleźć po drugiej stronie, czyli w drużynach moich przeciwników, kiedy, kiedy widzę po prostu dwie Ebole grające w plutonie dość blisko siebie, wyjeżdżające sobie na uprzywilejowane pozycje i yy, po prostu masakrujące moją drużynę. No, to nie są, to nie są czołgi, które... Hmm, ciężko, ciężko jest powiedzieć, jakie powinno być rozwiązanie tego problemu, bo z jednej strony y, trzeba pamiętać o tym, że te czołgi muszą być dobre. Dlaczego? Dlatego, że wymagają one sporo czasu poświęcenia w robieniu misji osobistych. Nawet taki Chieftain czy inne czołgi nagrody również wymagają czasu, również wymagają umiejętności, żeby je zdobyć, więc tutaj mamy sprawę taką, że no, poświęcając odpowiednią ilość czasu, angażując się w to, wymagamy, żeby ta nagroda była warta naszego wysiłku, więc nie mogą to być czołgi, którymi po pierwsze nie będziemy mogli grać w takich trybach, a po drugie będą one słabe, no bo, no bo jeżeli nagroda nie będzie warta zachodu, no to nikt nie będzie robił tych, tych misji, nikt nie będzie się starał, albo będzie robił przy okazji, bo po prostu nie będzie to miało swojej wartości, więc tutaj jest ciężki orzech do zgryzienia. Myślę, że jeśli chodzi o siedem na siedem, to generalnie jest to fajny pomysł, natomiast jak to zwykle w Wargamingu bywa, jest on wprowadzony połowicznie, po łebkach i w trochę nieprzemyślany sposób, mam wrażenie, czyli wymyślamy jakiś, jakiś patent, wymyślamy jakiś nowy tryb, wrzucamy go, patrzymy, co się wydarzy i wtedy ewentualnie będziemy coś robili. Nie ma takiego jakiegoś, nie ma takiej jakiejś analizy wstępnej, czy, czy nawet na podstawie jakichś małych testów wewnętrznych, jak to wygląda.
Wydaje mi się, że, że ten tryb po prostu w takim, w takim kształcie, jak jest teraz, jest bez sensu, ponieważ plutony tego typu, jak my graliśmy ze skillem, totalnie rozwalają ten tryb. Nawet sobie nie wyobrażam, jak wyglądałyby bitwy, gdybyśmy na przykład zagrali dwoma, dwoma ebolami i chieftainem, albo na przykład trzema ebolami. Myślę, że tutaj rozwałka mogła być jeszcze większa. Wiem, że kilka osób w sobotę streamowało te bitwy i domyślam się, że tego typu bitwy też tam były. Tym bardziej, że była między, między osobami streamującymi pewna rywalizacja o to, kto zdobędzie najwięcej doświadczenia, kto zdobędzie najwięcej damage'u i tak dalej, i tak dalej, ponieważ za to były nagrody, które można było rozdać swoim widzom. Więc myślę, że każdy się spinał, żeby robić jak najlepsze wyniki, a to był tak naprawdę najmądrzejszy i najlepszy sposób na zrobienie tych wyników, więc sądzę, że i tam tak to wyglądało. No i teraz trzeba się czasem postawić tutaj, trzeba się tutaj trochę postawić w miejscu osób, przeciwko którym się gra, bo żadna gra nie sprawia przyjemności, jeżeli się kogoś masakruje, tak jak my to robiliśmy. Szczerze, my się jakoś tam super nie bawiliśmy, oczywiście pośmialiśmy się kilka, kilka bitew z tego, jak sobie jeździmy i wszystkich zabijamy. Natomiast nie sądzę, żeby na dłuższą metę ta gra była dla mnie przyjemna, ponieważ nie mieliśmy zamiaru więcej grać. Zagraliśmy to, co, to, co musieliśmy zrobić na zrobienie misji, żeby mieć obligacje i to wszystko. Rzuciliśmy. Drugą kwestią jest to, że Wargaming znowu pozwala osobom, które nie mają dziesiątych tierów, na wejście do takich bitew. No cóż, z jednej strony rozumiem to, że nie chcą wykluczać pewnej graczy, pewnej liczby graczy z, z tego trybu. Z drugiej strony niestety rzucanie ich w ten sposób na bitwę dziesiątego poziomu bez załóg prawdopodobnie dobrych, no to jest po prostu robienie im krzywdy i powodowanie, że no raczej nie będą się dobrze bawili, no bo jaką przyjemność będzie miał ktoś, kto zostanie zgąskowany i wydojony dosłownie do zera na czołgu, którym gra pierwszy raz, albo to jest jedna z jego pierwszych bitew. Nie ma na ten czołg załogi prawdopodobnie przyzwoitej, czyli z naprawami, z biją, z, no, z perkami podstawowymi, które się na dziesiątym tierze już powinno mieć. Dodatkowo domyślam się, że bardzo często ludzie nie mają wyposażenia, ponieważ no jeżeli ktoś nie doszedł do dziesiątego tieru jeszcze, rozwija swoje konto, uczy się pewnie grać dopiero, to też wiem, że na pewno będzie miał problemy z kredytami, będzie miał problemy na to, żeby wydać półtora miliona na przykład kredytów na to, żeby wyposażyć czołg w dosyłacz, w stabilizację, wentylację i tak dalej, i tak dalej. To są jednak spore koszty dla osób zaczynających grę, czy dla osób, które grają mniej, które dopiero się uczą i tak dalej, i tak dalej. Pamiętam, jak ja zaczynałem i dla mnie również wydawanie pięciuset, sześciuset tysięcy kredytów to było sporo. Nawet biorąc pod uwagę to, że teraz te kredyty jest dużo łatwiej zdobywać, no to trzeba pamiętać o tym, że jednak do zdobywania dużej ilości kredytów w krótkim czasie są potrzebne umiejętności, czołgi premium. Tutaj tego się nie da raczej w żaden sposób przeskoczyć, więc z jednej strony zepsuty czołg, czy nawet zepsute czołgi, bo, bo tak jak mówię, no ja grałem ebolą, ale myślę, że sytuacja podobnie wyglądałaby na Chieftainie.
Plutony psują na takich czołgach zupełnie ten tryb, a do tego wprowadzenie tego trybu też jest takie sobie. Myślałem, że po pierwszym tym pojedynku streamerów, gdzie, gdzie było dużo negatywnych opinii właśnie na temat tego wypożyczania czołgów, puszczania graczy, którzy nie mają dziesiątek do tych bitew i tak dalej, i tak dalej, to się zmieni, natomiast widzę, że Wargaming brnie w to dalej i nie sądzę, żeby to przyniosło dobre efekty. Myślę, że Myślę, że jedyną rzeczą, która może ratować ten tryb i podtrzymywać zainteresowanie na dłuższą metę, będą po prostu nagrody. Tak jak to jest chociażby z linią frontu, gdzie ludzie grają, rzeźbią tą linię frontu tylko po to, żeby zdobyć czołg albo żeby zdobyć um, obligacje. Nie robią, nie grają tego dla samego grania, dlatego że tryb jest fajny, tylko po prostu grindują to zwyczajnie po to, żeby zdobyć jakieś tam nagrody. I tutaj, jeżeli nagrody będą odpowiednie za ten tryb, to też ludzie pewnie będą grali tylko z tego, z tego powodu. Jednocześnie mm, denerwując się, rzucając inwektywami na siebie nawzajem, pewnie na przeciwników, na swoje drużyny i tak dalej, i tak dalej. Jakie jest rozwiązanie? Myślę, że gdyby nie można było grać Plutonu w tym trybie, to byłoby trochę lepiej. No, oczywiście możemy zawsze trafić na Ebolę, możemy trafić na Chieftaina, ale myślę, że tutaj to by trochę pomogło, bo nie byłoby tych Plutonów, tak? Nie, nie, nie można by było na trzy Ebole trafić w bitwie na przykład, albo na trzy Chieftainy. Natomiast na dłuższą metę jestem ciekawy, jak wyglądałoby coś takiego, taki specjalny tryb zrobiony, gdzie nie można używać czołgów nagród. To by było dość ciekawe, myślę, podejście. Oczywiście to, co poruszyłem wcześniej, czyli no, czołgi nagrody generalnie muszą być użyteczne, muszą być dobre po to, żeby opłacało się o nie walczyć. Natomiast gdybyśmy mieli taki jeden tryb testowy, zobaczyć jak to wygląda, to by było dość, to by było dość interesujące. Sam tryb siedem na siedem, nie wiem jak wy oceniacie, jestem ciekawy waszego zdania. Ja uważam, tak jak tutaj powiedziałem, że tryb jest, sam pomysł na tryb jest spoko, natomiast, natomiast sposób jego wprowadzenia i takie dodatkowe rzeczy kuleją i tutaj jest dużo do poprawy. No i dodatkowo te, te czołgi nagrody, ta Ebola, ten, ten również Chieftain, które po prostu psują, psują ten tryb dla mnie. I myślę, że jeżeli graliście ten, myślę, że jeżeli graliście ten tryb przez weekend, to po prostu trafiliście na taki pluton. No jestem ciekawy, czy wam się grało przyjemnie, jeżeli ktoś was farmił po prostu bezczelnie czołgami, które, które są mocne generalnie, a w momencie, kiedy mają tylko siedmiu przeciwników przeciwko sobie i nie mają artylerii, bo tylko jedna, raz tam się trafiła artyleria przez te osiem bitew, gdzie ta artyleria może ich powiedzmy w jakiś sposób przystopować czy denerwować chociażby, no to, to po prostu te czołgi w Plutonie robią robią masakrę, więc jestem ciekawy waszego zdania. Wypowiedzcie się w komentarzu, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Oczywiście nie sądzę, żeby Wargaming posłuchał nas, oni wiedzą zawsze lepiej, ale, ale możecie zostawić swoje zdanie, powiedzieć, co na ten temat myślicie. Zacznijmy sobie taką małą dyskusję w komentarzach. Tyle w tym odcinku. Zapraszam was do kolejnych, również na streamy w poniedziałki, środy, piątki, w weekendy po godzinie osiemnastej na Twitchu. Widzimy się właśnie tam. Trzymajcie się, pa pa.